Cześć kochani, to znowu ja. Już ostatnio opowiadałam swoim znajomym, że ze mną się nie da tak po prostu systematycznie podejść do sprawy, jak to gdzieś tam są jakieś takie rekomendacje, że dobrze byłoby codziennie nagrać vloga albo coś innego wypuścić, żebyście wy, moi drodzy, mogli się na tym zatrzymać. Ze mną się tak nie da, jak się, jak przypływa, to wypływa i tyle. Co dzisiaj? Dzisiaj czwarta trzydzieści rano wychodzę z pieskami i nagle na niebie wyłania się księżyc jeszcze w pełni. W kształcie oka robi się luka i bardzo wolno przepływa dosłownie na moich oczach, co sprawia, że od razu łączy się ze sobą i od razu czuję głębię mojego jestestwa. Zaraz potem staję się już tak bardzo uważna, że wychodzę do tego samego lasku, o którym nagrałam już naprawdę wiele vlogów. Niesamowity jest ten zagajniczek, jak on mnie, mnie inspiruje. Mamy tam z trzy, cztery ścieżki wydeptane. I co, moi drodzy? Jedna jest pełna przeszkód, ponieważ są powalone drzewa. Inna jest jakby nie po drodze, bo to pieski wydeptały i nie w tę stronę, i że tak powiem, chciałoby się chodzić. Jeszcze inna jest dosłownie usłana różami, bo nic po drodze na niej nie napotkasz. I tak się właśnie zastanowiłam, ile razy kwestionujemy tę naszą drogę, zamiast cieszyć się tym, że czasami jest tak, czasami jest inaczej. A wszystko po to, żebyśmy mogli doświadczyć tej różnorodności, żebyśmy mogli sami siebie w tych różnorodnościach odkrywać na nowo. Przepiękny proces, dlatego, moi drodzy, jak czasami Wam nie jest po drodze, to pomyślcie, że to nie po drodze jest jednak po drodze. Wszystkiego dobrego. Trzymajcie się, hej!